Siemano, tutaj JJayGrzYb ze mną jest.
Grabskate, cześć.
I znowu podczas nagrywania mam spad FPS-ów. GraBa, powiesz ten fajny wierszyk?
Kaczuszko, kaczuszko, schowaj się pod łóżko, bo przyjdzie kaczorek, rozopnie rozporek, wyjmie coś w podobie do paluszka, włoży pod brzuszek i wyjdzie 6 kaczuszek. Dziękuję, dziękuję za oklaski.
A ten na same P?
Pies, Policja Polska poszukuje psa Pimpka, ponieważ pies Pimpek pogryzł pana profesora poniżej pasa.
Ej, tam ty zakrywałeś koblem, nie?
Co? Zakrywałem koblem.
Nic, już nic.
Szmaragdy!
Where?
Tuta! Jest, mam szmaragdy.
Wow, ale mi pająk walnął, uważaj! O, ale dostałem od pająka lagi, mam, weź go zabij, weź go zabij.
Ale mam... Też mam lagi. Okej, zabijesz go. Chodź, ej, może zaraz pójdziemy na... Uważaj, to jest lawa!
LOL, kolejny pająk, tam gdzieś ich spawner jest.
Ale mi teraz ścięło, tam jest szkielet, uważaj. Idziemy w drugą stronę. No creeper jeszcze lepiej. Creeper i zombie.
Trzymaj ich, bo ja mam lagi, GraBa, weź ich.
Dobra, spokojnie. Wybuch. Ale jeszcze żyjesz.
Tam są trzy szkielety, what the hell?
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Może spawn?
Nie, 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 nie. Nie jesteśmy lamusami, nie.
A tak w ogóle tutaj zaczynamy naszą serię, nie? Nową.
No właśnie, to jest nasza nowa seria, jak to ją nazwiemy? Kij wie w to, nie wiemy.
Minecraft na serwerze, what the hell? Boom!
Plecy, plecy!
Właśnie, pomóż, bo mam lagi.
Plecy robił ci.
Żelazo.
No to wykopa. Nie wiem, czemu powiedziałem wykopa, ale okej.
Złoto! Mamy złoto! Mamy złoto.
Mam 5.
Spadaj.
Szmaragd kolejny!
Fuksiarz.
Już mam 2.
Nie wiem, po co stałem pochodnie koło twojej... Ej, GraBa, stawiaj często pochodnie, bo wtedy, jeżeli jest ciemno, to ludzie nie będą widzieli.
Na YouTubie nie widać.
No.
Bo YouTube pociemnia filmiki. Co za...
Ej, weź mi osłanię, bo ja mam lagi i muszę zjeść.
No właśnie zauważyłem, bo ci głos nawet ścięło, ale okej.
Prosiłem, żebyś mi osłaniał, bo miałem lagi i chciałem zjeść.
Aha, no dobra, już ci głos nawet odlagowało, więc jest dobrze.
Wow, ale bym spadł. Jaki jest teraz nasz cel? Znaleźć opuszczoną kopalnię.
Naprawdę?
Fuck, spadłem. No tak.
Ale ci głos znowu ścięło, lol.
Pająk, pajo jajo.
Zjedz go.
Pajo jajo.
Ej, no, ścina ci głos strasznie.
Dziwne. Ło, lawa, albym wpadł.
Jeśli tak będzie na odcinku, to się zabije.
Ej, ty masz mój węgiel chyba, nie?
Ciper. Ciperek. I mam lagi.
Ty masz mój węgiel.
Weź go, weź go, weź go, lagi mam.
On tu nie wejdzie, on tu nie wejdzie.
Głupi jesteś. Nic nie mówiłem.
Fuck, wybuch.
Pajo jajo!
Głos ci strasznie ścina.
Chodźcie przytulę pajączku, chodźcie przytulę pajączku.
Ale strasznie głos ci ścina, wiesz?
No wiem, mi strasznie laguje.
Ile masz FPS-ów?
26.
A ja 15, jakoś wypada.
Tak. Tylko że ja nagrywam. Tak, tu słyszeliście moją kochaną mamusię, która każe mi odejść od komputera, a dopiero wszedłem.
Aha, nie no, nadal ci ścina głos. Jeśli tak będzie na filmiku strasznie, to nagrywam od początku.
Chyba cię pogięło, dziewczynko.
A jakbyś tak wpadł do wody, do lawy.
Spadaj. I tak pod lawą by było napisane 13.
Właśnie miałem bardzo głupią liczbę FPS-ów.
Nie, zamknij się.
Nie, tak.
What? Szajse, zginę!
W dół pójdź tutaj albo...
Creeper! Uważaj, creeper!
A, wybuch, okej, żyję.
On mi spadł centralnie na twarz! I jeszcze laga miałem.
Dobra, idziemy chyba stąd, nie?
Lapis dla żuli, czekaj, ja chcę lapis dla żuli.
Ja diaksy, które tam są.
Jo! Gdzie diaksy?
No nie, to kolejny szmaragd.
Jeny, nie strasz mnie.
Kolejny szmaragd, ale to sobie wezmę.
Graba, nie oddalaj się tak ode mnie, bo ja mam lagi i nie chcę, żeby mi jakiś tam creeper zwalił.
O, tu jest creeper!
Weź mnie, nie strasz.
No naprawdę, ale po drugiej stronie. Dobra, chyba idziemy na spawn i idziemy w jakieś miejsce chyba, nie?
No dobra, to chodź.
A ile w ogóle nagrywamy? Co?
Nagrywamy 5 minut. Tak po 13, nie?
A może być 14?
Tak, chyba nawet będzie lepiej.
A ile już nagrywamy?
5. Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, tutaj chodź.
Tylko chwila, niech mi odlaguje.
Okej, ja mam 20 FPS-ów, ale to się naprawi. Dobra, idziemy, chodź.
Tu jakby co wam ze spawnu wypada jedzonko. Tylko że mi nie wypada, bo ja mam cholerne lagi.
Ci go odcięło.
Tak, fajnie, u mnie na filmikach nie ścina. Dobra, chodź, gdzie idziemy? Ja mogę sobie miecz zenchantować, bo mam ten.
Ja mam 46 level.
Ja mam 40, bo raz zginąłem.
To co, enchantujemy sobie?
No ja enchantuję.
Na jaki level?
Ja najwyżej miałem teraz szósty, o ósmy, biorę ósmy. Sharp, Smite 2, żal.
Okej. Okay. Czekajcie ludzie, ja wam pokażę jak najlepiej, o tak.
Na ósmy, tak? O, było ósmy, nie zauważyłem. Okej, ósmy.
A kill of mam efficiency 1.
Żartuję i... Fuck!
Co ci wyszło?
Nic, nie, nie znowu.
Ale ci ścięło!
Już trzy, okej, dobra, czantuję. I co? Knockback 1.
Lol, ja mam smite.
Dobra, idziemy, dobre też to.
Chodź, ej, chodź tam, tam, o tam. Lagi!
Głos się ścina.
Wiem, lagi mam 8 FPS-ów. Przez chwilę było 13.
Ja mam ciągle 20. Pokażę im kordy, żeby się nie zgubili.
Dobra, ale to na samym środku spawna.
Ej, ale pamiętajcie, jak nas znajdziecie, żebyście zabili.
Ej, jakim cudem tamten gościu tam wbił?
Proste, flyhack.
Ta, albo nie, bo tu jest ten parkour. Ej, ty gościu mnie znasz z internetu, że cały czas tak za mną łazi.
Nie?
A Luix, mój stary kolega. Gdzie jesteś? O, lagi miałem. Masz tutaj dwa żelaza.
Głos ci strasznie ścina, no okej.
No jakiś morku zabrał. Jeny, to było dla Luixa. GraBa, widzę szała z derta.
Co? Idziemy go kradnąć. A ten mrok z kół, czy co? To znasz go?
No właśnie nie. A to były rzeczy dla Luixa. I tam ktoś jest. Idziemy? Ej, Luix to mój kolega, nie bij go.
Dobra, idziemy. Luixa nie bić?
Tak. Chodź tu szybko ich pobijemy.
Ej, tam jest jakiś typek za ścianą! Typek za ścianą. Ej, bij go, bij go, bij go!
Nie mogę, lagi mam, lol!
Dednąłeś?
No.
Ja też.
Fuck. 20 żelaza.
Całe kół.
No. Chyba tym będziemy kończyć odcinek, co?
No, nawet nie wiem, czy to wrzucimy, chyba raczej co nie.
Ja wrzucę.
Dobra, to nagramy taki fail. Po prostu fail.
Tak, pierwszy fail w pierwszym sezonie, pierwszym odcinku. Dobra, trzymajcie się wszyscy. Ze mną był GraBa.
Cześć.
No i ja, JJayGrzYb. Cześć.